Witam. Pokażę Wam dzisiaj grę wydawnictwa Egmont, która nazywa się Polska Luxtorpeda. Oto jej opakowanie i słuchajcie, myślę, że to będzie rzeczywiście torpeda, dlatego że autorem tej gry jest Rainer Knizia i to jest, słuchajcie, autor ponad 200 gier, które były hitami i naprawdę mają świetne scenariusze i świetne pomysły, bo ten autor bardzo lubi gry, takie eurogry, które mają krótki scenariusz, dynamiczną rozgrywkę, krótką też rozgrywkę i proste, proste zasady, gry rodzinne, w które możemy grać wszyscy. Autorem grafik jest Robert Konrad, ale cóż, Polska Luxtorpeda. No mamy tutaj bardzo różne grafiki, które nawiązują do polskiej przyrody, historii, kultury, więc jest to taka dla Polaków specjalnie zrobiona gra. Łatwo nam będzie bawić się w te skojarzenia. No i cóż, no ważna jest strategia wygrywania, dobra pamięć, refleks i szybkość. I moim zdaniem młodsi zawodnicy mogą spokojnie ogrywać starszych, jeżeli ich strategia będzie naprawdę sprytna. Jest instrukcja, w niej jest wszystko opisane. Ja Wam pokażę na początku prostszy wariant gry. Tutaj ciekawostką jest to, że jeszcze każda z kart, bo są różne karty, jest opisana, więc wiemy, co to krowa, kura, możemy dokładnie wymyśleć, co to Luxtorpeda i co oznacza święto niepodległości. Ale cóż, przejdźmy do rozgrywki. Zasady są proste, myślę, że błyskawicznie Wam je wytłumaczę. Na początku układamy sobie karty takie podstawowe dla rozgrywki dla młodszych graczy. No i mamy tutaj, słuchajcie, karty kategorii. No i mam tutaj kilka kart kategorii. Dzikie zwierzęta, zwierzęta domowe, rośliny uprawne, potrawy, święta, pojazdy i krajobrazy. Tak wyglądają te karty kategorii, a tak wyglądają te same karty poszczególnych produktów, poszczególnych rzeczy. Tu na przykład jest nie dość, że grafika, to jest jeszcze napis jabłko i wszyscy się zgadzamy. No i cóż, jak wygląda rozgrywka? Te karty kategorii zawsze są odkryte, ale te karty poszczególne są zakryte i naszym zadaniem jest je zapamiętać. I tutaj zobaczymy, czy jesteście wzrokowcami, słuchowcami. Przyjrzyjcie się, jak wyglądają, wymyślcie sobie jakąś strategię na to, jak je najlepiej zapamiętać. Warto też Przeczytać na głos nazwy kart: żubr, krowa, jabłko, sok jabłkowy, wszystkich świętych, motorower, komar, las. Oczywiście z młodszymi graczami możemy bawić się, że to jest na przykład znicz albo nawet świeczka, a nie wszystkich świętych, oby młodszy gracz wiedział mniej więcej, o co chodzi. No i cóż, zapamiętaliście? Jak tak, to ja tutaj zakrywam wszystkie karty i pokazuję Wam, jak wygląda rozgrywka. Te karty będą zamknięte cały czas, zakryte. No i cóż, mamy tutaj potasowaną talię kart. Zobaczymy, co nam się pojawi i tłumaczę, o co chodzi. Zaczyna osoba, która ostatnio jadła pierogi. Tak sugeruje producent, ale sami sobie wybierzcie, kto będzie zaczynał. No i mamy bigos. I bigos. I co my tutaj mieliśmy? To jest ta karta i musimy sobie przypomnieć, czy tam była na przykład zupa z uszkami, czy pierogi. Nie, tam był sok jabłkowy. O. Jeżeli będę pierwsza i zgadłam, to ta karta jest moja. Jeśli ktoś inny, to jego. Kładziemy bigos na miejscu soku jabłkowego. Sok jabłkowy odkładam, jest moim pierwszym punktem. Wszyscy się przyjrzeli? Bigos, bigos, zakrywamy. Mam następną kartę, uwaga. Barbórka. O, i no i tu chyba było wszystkich świętych. Proszę bardzo, udało mi się. Mam kolejny punkt. Jeżeli dwie osoby będą równocześnie i na to się zgodzimy, to po prostu dodatkowa karta trafia jako punkt też do kogoś, już nie bierze udziału w rozgrywce. Jeżeli nie potrafimy zgadnąć tej karty i nie wiemy, nikt nie odgadł prawidłowo, to ta karta ląduje na koniec. No i tak wygląda rozgrywka. To jest taka podstawowe są te karty, zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. I kto, że tak powiem, ma pod koniec rozgrywki najwięcej kart, ten wygrywa. Prosta sprawa. No ale słuchajcie, w opakowaniu mamy jeszcze karty bardziej skomplikowane, troszkę trudniejsze, możemy je dołożyć, możemy je pomieszać, możemy tak grać ze starszymi graczami. No i już mówię, to są tak: baśnie i legendy, przywódcy, ważne daty, pomniki, sportowcy, sławni Polacy i trudne słowa. No i oczywiście możecie w ogóle, kurczę, grać na wszystkie karty, ale myślę, że to będzie mega trudne, to już najbardziej zaawansowanych. No i oczywiście tutaj sobie ułożymy to analogicznie, więc to, jakie karty będziecie wprowadzać, czego będziecie się uczyć, to zależy od Was. O, najlepsze są tutaj trudne słowa z obcokrajowcami. Źdźbło, chrząszcz, szczotka, oj, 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 rzeżucha, dżdżownica, 50-groszówka, no to będzie wesoło. O, mam dziką kaczkę, o i boks.
Więc analogicznie, ile weźmiecie tych kart głównych, to zależy od Was, możecie sobie wprowadzać je dowolnie. Rozgrywka szybka, około 20 minut. No i cóż, no i ważne daty zapamiętacie i sławnych ludzi zapamiętacie, i trudne wyrazy i tyle. I szybciutka rozgrywka, bardzo, bardzo sprytny patent, świetne na wakacje, podróż, a nawet taką talię kart spokojnie można zabierać ze sobą wszędzie w podróż czy do szkoły. Miłej zabawy życzę, pozdrawiam.